Cześć, z tej strony Mikołaj. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić moje wrażenia z testów trenażera Tacx Neo dwa T. To jest topowy model w kolekcji tej firmy. Wyżej są już tylko kompletne rowery treningowe i tak naprawdę pokażę Wam od razu, dlaczego warto zainteresować się tym urządzeniem. Wsiadam, od razu ruszam i pokażę Wam, jaka jest największa zaleta tego trenażera, bo zwróćcie uwagę, że dzięki temu, co tutaj mam, mogę się ruszać przód, tył oraz na boki. No i to sprawia, że odwzorowanie jazdy jest mega realistyczne. Ten materiał będzie trochę trwał, opowiem Wam dokładnie o jego zaletach, o jego wadach, no ale po tym filmie będziecie wiedzieli, czy warto się nim zainteresować, czy nie. Zapraszam, lecimy. Na początek opowiem Wam o podstawowych cechach trenażera, tego, jak się go obsługuje, jak się go składa, ale pozwólcie, że skupię się tylko na tych najważniejszych, dlatego że tego jest bardzo, bardzo dużo, jest to bardzo bogate urządzenie i tak naprawdę wszystkie takie kwestie, tam ile to waży, ile ma wymiarów i tak dalej, możecie sobie sprawdzić na stronie internetowej. A ja tylko dopowiem, że patrzcie na ten test jako na test zestawu, dlatego że to jest zestaw trenażer Tacx Neo dwa T oraz takie dodatkowe nakładki na podstawę motion plates, które umożliwiają ten ruch właśnie przód-tył. I ja uważam, że przy tak drogim urządzeniu, jeżeli kogoś stać na taki trenażer, no to od razu powinien dokupić sobie te motion plates, bo to naprawdę jako całość znacząco poprawia wrażenia z jazdy. I generalnie ten mój cały test, to co Wam teraz mówię, moje wrażenia z jazdy, traktujcie jako opinię na temat tego kompletnego zestawu. Jeżeli chodzi o sam trenażer, dla mnie bomba jest to, że on jest bardzo mały. Kiedy go otrzymałem do testu, <laughs> zdziwiłem się, że jak topowy model trenażera może mieścić się w tak małym kartonie, ale rzeczywiście on po złożeniu jest genialnie mały i to jest świetna sprawa dla osób, które na przykład mają małe mieszkanie, przechowują go gdzieś pod łóżkiem, w szafie, albo na przykład biorą często trenażer na jakieś wyjazdy, bo znam takie osoby, które są tak zbzikowane na punkcie <laughs> treningu, że zabierają na przykład trenażer na zimowe wakacje albo gdzieś do rodziny na święta, więc jeżeli tak robicie, tak potrzebujecie, no to dla Was to będzie fajne, bo po prostu on jest wygodny w takiej kwestii obsługi, powiedzmy, i przechowywania, przenoszenia. Ale właśnie, jeżeli chodzi o przenoszenie, no to jest tutaj mała wada. Trenażer waży dwadzieścia jeden i pół kilograma i to jest oczywiście spoko, bo takie urządzenia, które są topowe, muszą dużo ważyć, bo dzięki temu, że są ciężkie, dają dobre odwzorowanie jazdy i dużą stabilność podczas intensywnych treningów. No ale przy tej masie trzeba go jakoś przenosić i o ile przenoszenie samo w sobie jest ok, bo da się jakoś tam go chwycić, no to brakuje takiej rączki gdzieś na górze, która pozwoli go potem gdzieś tam poprzestawiać, kiedy jest rozłożony. No generalnie dużo trenażerów ma jakiś uchwyt do trzymania, ten nie ma i tak powiem szczerze, może trochę się czepiam, no bo to jest takie czepialstwo, że brak rączki, brak rączki, ale z drugiej strony mówimy o naprawdę topowym modelu, gdzie taka rączka mogłaby być, więc no to jest takie moje zdanie, ja nie wchodzę w to dalej. Jeżeli chodzi o to, co otrzymujemy w zestawie, no to trenażer przychodzi do nas, że tak powiem, goły, ale ma wszystkie przejściówki do popularnych typów osi, czyli macie sztywną ośkę dwunastkę w szosie, czy w góralu, czy macie boosta w góralu, czy macie kółerkę taką klasyczną szosową, czy taką jak ja mam tutaj sto trzydzieści pięć. Wszystkie potrzebne końcówki, żeby złożyć sobie tutaj, założyć swój rower, który posiadacie, otrzymacie w zestawie. Natomiast nie ma tutaj kasety, jest to zrozumiałe, mamy teraz właściwie cztery wiodące systemy, plus jeszcze Campagnolo, czyli można powiedzieć pięć bębenków, pięć różnych kaset, no i Tacx nie będzie zgadywał, co wy posiadacie, więc kasety nie ma. Natomiast złożenie tego w całość tuż po wyjęciu z pudełka jest bardzo łatwe. No i teraz właśnie mega plus tego trenażera. Słuchajcie, ja mam akurat w domu prywatnego Elita, używałem tutaj w trakcie mojej, że tak powiem, kariery <laughs> dziennikarskiej no, kilkunastu trenażerów i naprawdę, jeżeli chodzi o jakość wykonania, to ten Tacx bije na głowę wszystko to, co miałem wcześniej. Zwykle te przejściówki się wsuwają, one gdzieś tam wypadają, one nie są skręcane, tylko są tylko wkładane. Spotkałem się z trenażerami, gdzie nawet bębenki potrafiły z kasetą odpadać, a tutaj wszystko jest skręcane, jest to bardzo porządnie zrobione, fajnie spasowane. I po prostu patrząc na niego, na patenty, jakie tutaj są, na system zamykania, który świetnie działa, no generalnie na poskładanie tego, na, nawet na otwory, kiedy coś jest sklejone czy szczepione, nie wiem, jak to jest zrobione, ale tutaj widać, że jakość tego produktu, jego zmontowanie, jego w ogóle wygląd, wykonanie, estetyka, no stoi na najwyższym poziomie i naprawdę to nie jest to, że się czepiam, ale są takie marki, które robią świetne urządzenia, ale po prostu widać, że gdzieś na końcu w tej produkcji brakuje tej kropki nad i, a tutaj w Tacxie tej kropki nad i nie brakuje, bo on jest naprawdę zbudowany z najwyższą atencją o detale i to mi się osobiście bardzo podoba. Jeżeli chodzi o ważne kwestie, zwróćcie uwagę, ja teraz mam podłączony kabel, natomiast ten trenażer może też być używany bez kabla i jest to fajne, dlatego że zwróćcie uwagę, często są osoby, które gdzieś trenują na strychu, w piwnicy, w garażu, nie zawsze jest tam dostęp do gniazdka elektrycznego, a dzięki temu rozwiązaniu można jeździć właśnie bez podłączenia do prądu. No i tak samo gdzieś tam na wyścigu, kiedy chcemy zrobić sobie rozgrzewkę, no to często takie drogie trenażery direct drive interaktywne nie są w stanie nam, że tak powiem, zaoferować możliwości rozgrzania się, dlatego że bez podłączenia do prądu nie działają. A tutaj mamy bardzo fajny system, dlatego że on ma wszystkie normalne funkcje, jakie posiada, z tym, że nie robi jednej rzeczy. Kiedy nie ma podłączenia do prądu, nie symuluje nam zjazdów w aplikacji, dlatego że jak zjeżdżamy, to nie pedałujemy, a on kiedy nie pedałujemy, to się natychmiastowo wyłącza i to jest jakby taka cecha, taka cecha tej, tej funkcji. Natomiast z ciekawości zrobiłem sobie trening bez podłączenia do prądu, wszystko działało dobrze, tylko że nawet kiedy przestałem pedałować na sekundę, żeby dopiąć buty, czy no nie wiem, no na chwilę nie pedałowałem po prostu, to on od razu się wtedy rozłącza i przy tym ponownym połączeniu jest takie trochę szarpnięcie na pierwszych tam dwóch obrotach korby. Natomiast no to jakby funkcjonalnie nie ma żadnego problemu. Jeżeli chodzi o takie ważne kwestie, no to oczywiście łączy się z komputerkami typu G P S, czy z jakimiś tabletami, komputerami, smartfonami. Ja akurat jeździłem ze smartfonem z systemem iOS. Łączy się po Bluetoothie bądź po A N T plus, macie tutaj dwa protokoły.
No i z ważnych kwestii, maksymalny opór dwa tysiące dwieście watów to jest bardzo, bardzo dużo, naprawdę no, <laughs> najlepsi sprinterzy torowi gdzieś tam sięgają tych dwóch tysięcy plus minus i, i nie sądzę, żeby komukolwiek zabrakło tutaj oporu, ale co dla mnie jest ważne, to nie jest tak, że ten opór wysoki osiągamy tylko przy wysokiej prędkości, przy wysokiej kadencji. Tutaj jest tak, że jeżeli macie ochotę zrobić sobie jakieś takie powtórzenia startów zatrzymania, na siedząco nawet, to spokojnie możecie depnąć ponad tysiąc watów przy niskiej kadencji i z takim poczuciem oporu od małej prędkości. To nie jest standard w trenażerach, także tutaj czuć, że naprawdę ten zapas oporu jest ogromny. A co jeszcze jest tutaj ważne, jeżeli chodzi o takich, no powiedzmy, freaków, którzy kupują urządzenia, żeby wszystko było liczbowo bardzo dopracowane, pomiar mocy według producenta ma dokładność plus minus jeden procent. Oczywiście oprócz mocy trenażer mierzy też kadencję, mierzy też prędkość. No i to są takie właściwie podstawowe kwestie. Aha, jeszcze dwa bajery w tym trenażerze. Dwa bajery, które są fajne, chociaż dla mnie no nie wprowadzają <laughs> jakiejś rewolucji w treningu, no ale słuchajcie, ktoś płaci, yy, więc wymaga, żeby ten trenażer wyróżniał się mocno ponad rynkową średnią, no więc są tutaj takie funkcje. Yy, pierwsza funkcja yy, to jest yy, symulacja nawierzchni. Trenażer, kiedy wjedziemy na jakąś kostkę brukową, czy jakieś, nie wiem, na przykład yy, takie przepusty wodne, zaczyna wibrować. I to jest <laughs> śmieszne, no bo cały rower po prostu tak wibruje, yy, aż łańcuch potrafi delikatnie skakać na boki, to jest takie no, no po prostu symulowanie tego, że jest nierówno. Yy, I jest to spoko, jeżeli ktoś poszukuje urządzenia, które ma maksymalnie odwzorować wirtualną jazdę. Tak naprawdę dla mnie treningowo to najfajniejsze jest to, że on się porusza na, do tyłu, do przodu i na boki, o tym będę jeszcze mówił. Natomiast są też osoby, które nie traktują trenażera stricte treningowo, a bardziej chcą właśnie się wtopić w tą wirtualną rzeczywistość, pograć sobie w jazdę na rowerze w wirtualu. No i wtedy kupują sobie te takie wyciągi do podnoszenia przedniego koła. No i właśnie takie wibrowanie jest pewnie uzupełnieniem tej takiej lepszej rzeczywistości wirtualnej. Natomiast dla mnie to ta funkcja jest po prostu obojętna. Ważne jest, że można ją oczywiście wygasić, można jej w ogóle ją suwakiem od zera do stu procent zmieniać, także możecie mieć mocne wibracje, możecie mieć średnie wibracje, możecie w ogóle ich nie mieć, to jest wszystko jakby od Waszych upodobań. No i jeszcze jedna taka, można powiedzieć, zabawka, bajer. Ten trenażer ma takie światło LEDowe, które pada na, na podłogę, no i ono zmienia swoją barwę w zależności od tego, jak mocno pedałujecie, więc jeżeli na przykład e, <laughs> macie widzów w domu, nie wiem, patrzą na Was dzieci, żona, a może ktoś inny, e, może mąż, no to wtedy będziecie <laughs> będą po prostu widzieli, czy oszukujecie na treningu, czy się męczycie, ale, ale ten L E D to rzeczywiście no, taki fajny bajer, fajnie to wygląda, natomiast oczywiście żadnej dodatkowej funkcji raczej to nie ma. Słuchajcie, kończę o takich ogólnych cechach, teraz przechodzę do tego, jak się jeździ na Tacxie Neo dwa. Teraz Wam opowiem o moim zdaniem największej zalecie tego trenażera, czyli genialnemu odwzorowaniu jazdy na rowerze, dlatego że tutaj jest naprawdę sporo cech, które wpływają, że zwyczajnie czujemy się no, bardzo realistycznie. I tutaj nie mówię o tym, <laughs> co widzimy w aplikacji, tylko o tym, że odwzorowanie ruchu jest bardzo bliskie temu, jak jeździmy na rowerze. Bo wiadomo, że jazda na rowerze to jest ciągłe bujanie się, to jest ciągłe łapanie równowagi, czego oczywiście nie ma na trenażerze i na klasycznym trenażerze, który jest sztywny, jakby Sporo mięśni nie pracuje, no i trzeba sobie powiedzieć, że to nie jest jazda na rowerze, to jest jazda na trenażerze. A tutaj rzeczywiście jest ogromne przesunięcie się w stronę tej prawdziwej jazdy na rowerze, ale po kolei. Jeżeli chodzi o treningi, genialna jest stabilność. Słuchajcie, czy jakieś sprinty robicie, czy jakieś podjazdy w korbach, to naprawdę czuć, że ten trenażer ma stabilną podstawę, która pozwala zrobić to wszystko dobrze, bez obawy, że gdzieś tam coś się będzie bujało za mocno i, i będzie to po prostu niebezpieczne. No ale genialne są te wszystkie opcje poruszania się roweru. To, o czym mówiłem też na samym wstępie, czyli to, że motion plates dają nam ruchy przód-tył oraz to, że Tacx sam w sobie ma taki system, że rower może się delikatnie bujać na boki lewo-prawo. No i to razem daje genialny efekt podczas jazdy. Ale to nie koniec, dlatego że sama jakość obrotu, to jak działa koło zamachowe, też jest bardzo realistyczne. Czuć, że mamy do czynienia z bardzo płynnym obrotem, takim, który jest no, podobny do tego, co mamy na rowerze na dworze. I tak naprawdę, co jeszcze jest fajne, to też się spodoba wielu osobom, to, że urządzenie jest bardzo ciche. Naprawdę teraz pojadę, powiedzmy, nie wiem, tam dwieście pięćdziesiąt watów i przy takiej mocy, słuchajcie, trenażer jest mega cichy, trzysta watów, a głośniejszy jest napęd, starcie napędu, więc to jest naprawdę ważne dla osób, które jeżdżą gdzieś tam w mieszkaniach i nie chcą hałasować. No i to wszystko sprawia, że jakby całość daje mega pro efekt. Yy, I dla mnie to, jeżeli chodzi o jakość kręcenia, jakość poruszania się ciałem na rowerze, jest najlepsze urządzenie, jakie miałem, powiedzmy, przyjemność testować. Jeżeli chodzi o głośność, to nie powiedziałem jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, bo tutaj ujawniła się druga, moim zdaniem, wada, oprócz tej rączki, o której mówiłem na początku, dlatego że po nagrzaniu się trenażera, gdzieś tam po około godzinie treningu mocnego, czasami zdarzały się jakieś takie szumy, jakieś takie może no nie, nie jęki, ale takie żżż, wiecie, takie jakby coś tam w środku pod wpływem temperatury inaczej gdzieś tam stykało, inaczej pracowało. Generalnie to nie jest problem, bo bardzo wiele trenażerów zaczyna hałasować, kiedy jest ciepła. Nie były to głośne hałasy, ale wiecie, no to jest tak, że ktoś kupuje drogie urządzenie, oczekuje absolutnie klasy premium, więc takie drobne nawet minusy, niuanse trzeba wspomnieć, więc ja mówię, że kiedy on był gorący, po takim siłowym treningu, gdzie robiłem powtórzenia na mocy około trzystu watów, po prostu były takie delikatne momenty, to nie było cały czas, to było co jakiś czas takie zawycie, ale coś takiego miało miejsce, warto o tym powiedzieć. Teraz przejdę do tego, jak się jeździ w wirtualu. Ja akurat jeździłem na Zwifcie oraz w aplikacji Tacx Training i powiem Wam tak, dla mnie bomba, dlatego że jakby szybkość reakcji trenażera na przejścia, nachylenia, na to, kiedy zaczyna się podjazd, kiedy się wypłaszcza, kiedy się robi zjazd, są bardzo szybkie. Jakby to, jaka jest łączność, że jest w ogóle stabilna łączność, jest bardzo fajne. Ani razu, oprócz tego, chyba że jeździłem bez prądu, bo to jest ważne, ale kiedy jeździłem z prądem, ani razu nie było jakichś przerwań, zerwań, więc no, działanie, parowanie z aplikacją, to wszystko jest bardzo, bardzo szybkie. Urządzenie jest natychmiastowo wykrywane, a mówię, sama jazda, szybkość reakcji tutaj na monitorku, bo akurat mówię, jeżdżę na smartfonie, jest na wysokim poziomie, więc tutaj nie ma absolutnie się do czego przyczepić.
Jeżeli chodzi o takie podejście stricte treningowe, czyli to po prostu jak ktoś tak jak ja wchodzi sobie na trenażer, żeby zrobić konkretny trening, ja tak lubię akurat jeździć, mieć zadanie, mieć słupki, interwały yy, i sobie to robić, no to wiadomo, że korzystałem yy, głównie z trybu E R G. Yy, I na tym chciałem się skupić, ale jeszcze zanim do tego przejdę, to powiem, że właśnie przy treningach takich zadaniowych, gdzie na przykład kadencja była, miała być wysoka, albo odwrotnie, miała być yy, siłowa jazda, tam te motion platesy robiły genialną robotę, bo tam widać było, że one pracują naprawdę mocno. Kiedy tak sobie normalnie jeżdżę, to jak teraz kręcę luźno, no to one tak lekko pracują tylko, prawda? Ale kiedy jeździłem właśnie mocno siłowo albo szybkościowo, no to widać było, jak motion plates działał i to było świetne, ale o tym już nie będę mówił, a przejdę do trybu E R G. Jeżeli chodzi o E R G, no to tak. Fajne jest to, że przejścia między odpoczynkiem a y, momentem, kiedy robię powtórzenie y, mocne, no to jest błyskawiczne. Y, Kiedy wjeżdżam, wiadomo, od razu od pierwszej sekundy opór rośnie, potem kiedy kończę, opór błyskawicznie spada i naprawdę jest ten opór ustawiony w punkt. I to jest fajne, bo tryb E R G nie zawsze działa idealnie w trenażerach. Czasami są tam jakieś rozbieżności, lagi i tak dalej. Tutaj tego nie było. Natomiast jest taka sprawa, że znowu, kiedy on się nagrzał, no to miałem coś takiego, że jechałem akurat trening wtedy siłowy. Też może mieć to znaczenie. Kadencja była około sześćdziesięciu kilku obrotów zadana przez aplikację treningową. No i pierwsze dwa powtórzenia, czy tam trzy, już nie pamiętam, wszystko fajnie. Moc w punkt, kadencja w punkt. A potem, kiedy był ciepły, było mi już ciężko utrzymać tą niską kadencję, dlatego że ja kręciłem z mocą zadaną tam powiedzmy trzysta watów, a kadencja była około siedemdziesięciu, kiedy ja miałem mieć sześćdziesiąt pięć. No i nie za bardzo mogłem coś zrobić, tak? Bo kiedy dawałem twardszy bieg, to wiadomo, E R G mi kompensowało to, więc moc mi obniżało i miałem takie coś, że ewidentnie widziałem, że po prostu ten tryb E R G, kiedy trenażer jest już mocno rozgrzany, przestaje być precyzyjny, jeżeli chodzi o kadencję. No a dla mnie jako w treningu siłowym było to ważne, bo chciałem, żeby kadencja była niska. Więc powiem Wam tak, nie jestem jakimś ekspertem jak Shane Miller czy D C Rainmaker od y, <laughs> elektroniki, od pomiarów mocy i trenażerów, no ale zwyczajnie jako użytkownik y, mnie to wkurzało i powiem tak, to nie jest tak, że to jest znowu jakiś mega problem, bo ja akurat mam trenażer innej marki, trochę tańszy i tam to działa jeszcze gorzej. Natomiast no mówię, to jest drogie urządzenie i znowu taki mały minusik, trzeci, ale no był zauważalny, więc bomba, tryb E R G świetnie działa, ale z takim zastrzeżeniem, że kiedy jest już nagrzany, pojawiają się takie powiedzmy małe niedokładności, które mogą mieć wpływ na jakość treningu. No i na koniec coś dla maniaków liczb, czyli jakość pomiaru mocy, precyzja pomiaru mocy. Ja akurat robiłem sobie testy na tym rowerze, mam tutaj pomiar mocy lewostronny w korbie Stagesa, no i z nim porównywałem.
I jeżeli chodzi o dokładność pomiaru mocy, to wiecie, to nie ma znaczenia, dlatego że nie ma dwóch idealnych, identycznych pomiarów. Zawsze test F T P wykonujemy na danym pomiarze, na którym trenujemy. Natomiast ważna jest stabilność. W trenażerach zwykle jest problem ze stabilnością, czyli jest tak, że jedziemy sobie dwadzieścia minut, trzydzieści minut i generalnie moc jest pokazywana dobrze. Kiedy on się nagrzeje, zaczynają się rozbieżności. My pedałujemy powiedzmy trzysta watów, a trenażer pokazuje trzysta czterdzieści, trzysta pięćdziesiąt i tak dalej. I naprawdę przy urządzeniach niektórych marek ta rozbieżność w pewnym momencie po godzinie treningu może wynosić nawet siedemdziesiąt watów, pięćdziesiąt watów, to są takie przypadki. A tutaj rzeczywiście no, obiecywana dokładność była do jednego procenta plus minus. I było tak, że przez pierwsze pół godziny Stages pokazywał mi z tempówek identyczną średnią moc co Tacx. Natomiast po pół godziny było tak, że była lekka rozbieżność. Naj-, najwięcej wyniosła niemalże dwa procent, około półtora do dwa procent. Także jeżeli chodzi o trenażery, no to naprawdę dokładność pomiaru mocy jest imponująca. I tutaj mówię o średniej mocy z interwałów, kiedy jechałem trening interwałowy, ileś tam było tych interwałów w trakcie godzinnej jazdy. A jeżeli chodzi o piki mocy, czyli o sprinty, no tutaj zawsze będą rozbieżności, bo tu mam pomiar mocy z jednej nogi, w korbie, więc on estymuje na dwie nogi. Tutaj jest pomiar mocy już jakby z napędu. I tutaj były rozbieżności na poziomie około siedmiu procent, tam przy sprintach ponad tysiąc watów, siedemdziesiąt watów różnicy i to było powtarzalne generalnie, bo robiłem parę takich sprintów, żeby to sprawdzić. Także pomiar mocy jak na trenażery naprawdę wysokiej klasy. No i na koniec kilka słów o aplikacji Tacx Training, dlatego że dla użytkowników Tacxa i nie tylko chyba, chociaż nie wiem, e, tak naprawdę, e, jest możliwość trenowania w aplikacji Tacx Training i co jest ważne, w ogóle o tym jeszcze nie powiedziałem na początku, może to nie, nie miało w sumie znaczenia większego. E, Tacx jest teraz firmą, która, marką, która należy do Garmina. Garmin ma w swoim portfolio właśnie tą firmę. No i to jest duże wsparcie software'owe, dlatego że no Garmin jako taki gigant mógł pewnie tę aplikację mocno podciągnąć ku górze. Generalnie jest aplikacja Tacx Training, którą warto sobie pobrać niezależnie od tego, czy będziecie w niej jeździli, czy nie, dlatego że ta aplikacja pozwala też operować trenażerem. Kiedy ja pobrałem sobie aplikację Tacx Training, mam konto oczywiście na Garminie, na Garminie Connect, więc tym samym hasłem i loginem się zalogowałem, trwało to sekundę. I wszedłem w aplikację Tacx Training, która pokazała mi, że mam trenażer, który ma nieaktualne oprogramowanie, więc nastąpił szybki update, to trwało jakieś trzy minuty. Więc warto generalnie, niezależnie od tego, czy trenujecie na Zwifcie, czy na jakimś Bkoolu, czy gdziekolwiek jeszcze indziej, to żebyście sobie po prostu tą apkę Tacxa pobrali. Ale mając już akurat tą aplikację Tacxa i voucher chyba na miesiąc darmowej jazdy był z trenażerem, włączyłem sobie ją, żeby sprawdzić, jak działa i powiem Wam, że to też jest fajna aplikacja do trenowania. Tam są cztery tak naprawdę opcje. Moim zdaniem najciekawsza opcja to jest taka opcja, yy, kiedy po prostu jedziemy na rowerze w, re-, w realnym świecie i widzimy sobie trasę przed sobą, czyli no z punktu widzenia powiedzmy tak jak normalnie jedziemy na rowerze, yy, P O V chyba się na to profesjonalnie mówi.
Widzimy obraz, po czym jedziemy, widzimy wszystkie dane treningowe, jak prędkość, moc, no tam jeszcze możemy sobie te ekrany zmieniać generalnie, ale jest to fajny tryb, po prostu który pozwala, tak jak wszystkie aplikacje, które mają realny świat, zwiedzać ładne miejsca i przy okazji wykonywać przejażdżkę, trening, czy tam sobie jeszcze chcecie. I to jest moim zdaniem najciekawsza opcja do jazdy w Tacx Training. Natomiast jeszcze jest druga fajna opcja, to jest opcja treningów i jest tam bogate menu treningów. Możecie też sobie zrobić sami trening, tak samo jak na Garminie, jak macie Garmina, komputerek, można sobie bardzo fajnie tworzyć treningi interwałowe, które potem realizujecie na szosie. Tak samo w aplikacji tutaj też możecie sobie stworzyć treningi i naprawdę całe to menu treningowe, odliczanie do kolejnego interwału, dane, które mamy, moce, kadencje, wszystko to jest bardzo fajnie przedstawione i dla osób, które są skupione właśnie na podnoszeniu formy, to myślę, że jest to fajna opcja, żeby właśnie już bez mapy, bez patrzenia na, na trasę, po prostu patrzeć na cyferki, na wykresy i robić trening. I te dwa tryby są moim zdaniem najciekawsze. Natomiast jest jeszcze opcja taki tryb G P S. I to jest dziwny tryb, dlatego że tam mamy taki rzut z góry na mapę, tak trochę jak na nawigację G P S. I to jest trasa prawdziwa, więc jeżeli jedziecie z tym trybem właśnie wibracji, czujecie kostkę brukową, czujecie nachylenie, no macie po prostu odwzorowanie realistyczne trasy, natomiast jej nie widzicie, tylko jakby jedziecie tutaj kropka po mapie. Moim zdaniem to takie no nudne, no nie wiem, mi się to nie podobało, albo nie ogarnąłem tej funkcji, a jeżeli nie ogarnąłem, to w ogóle kiepsko dla aplikacji, że ma bogatszą opcję, a ja jej nie ogarnąłem, ale nie, wydaje mi się, że jestem pewny, że jest to taki tryb G P S. Moim zdaniem dużo mniej ciekawy niż ten pierwszy, o którym mówiłem. No i na koniec jeszcze jest taka opcja standardowa dla aplikacji do trenażerów, czyli po prostu możecie sterować trenażerem, kiedy chcecie sobie jechać i dawać po prostu większe obciążenie, mniejsze obciążenie albo większe nachylenie, mniejsze nachylenie. To jest opcja sterować tym z aplikacji. I tak naprawdę to, to tyle. Dla mnie fajne jest to, że oczywiście wszystko jest połączone z Garmin Connect, więc jest to przesyłane bezpośrednio do Garmin Connect. Macie bogate opcje też analizy treningu, bo Garmin Connect, jeżeli chodzi o aplikacje bezpłatne, no to rzeczywiście trzeba powiedzieć, że ma no, bogate możliwości analizowania w ogóle formy, patrzenia, jak się zmienia, e, zmieniają nasze parametry różne wydolnościowe i rzeczywiście to trzeba powiedzieć, że to jest w ogóle fajny gratis dla użytkowników urządzeń z rodziny Garmina, że będąc w tej rodzinie mają dostęp do naprawdę fajnej aplikacji, która nie kosztuje dodatkowych pieniędzy. E, I to tyle tak naprawdę o Tacxie. E, powiedziałem Wam takie cztery Powiedziałem Wam inaczej, <laughs> powiedziałem Wam masę zalet i żebyście wiedzieli, to jest świetne urządzenie. Naprawdę, ja jestem z niego bardzo zadowolony. Bardzo fajnie mi się na nim trenowało, odwzorowanie jazdy jest świetne, treningi są super i uważam, że to jest trochę tak jak między X T-kiem a X T R-em w Shimano. X T jest rewelacyjne, ale każdy, kto się zna, poczuje różnicę między X T i X T R-em, tak samo między, nie wiem, sto pięć Ultegrą a Dura-Ace'em. I to tak samo jest tutaj. Po prostu suma tych wszystkich rzeczy daje taki efekt synergiczny, który sprawia, że jazda na takim zestawie jest po prostu lepsza, ale wydaje mi się, że ma to sens tylko z motion platesami i taki właśnie set Wam polecam. Ale mówię, oprócz mega dużego worka zalet są też cztery minusy, o których mówiłem. Brak rączki, Trochę problemy z tym E R G, temat jakichś tam lekkich, większych hałasów podczas jazdy, kiedy już się trenażer nagrzeje, czyli podczas długiej jazdy. No i na koniec nieco gorsza stabilność pomiaru mocy, też kiedy trenażer się nagrzeje, ale wciąż są to cechy, które ok, są gorsze od ideału, ale na poziomie takim jak konkurencja bądź lepszym. I myślę, że generalnie po prostu jeżeli kogoś na to stać, to warto sobie taki trenażer kupić, bo jakość jazdy jest lepsza. Na portalu BikeWorld jest też mój artykuł, gdzie szerzej opisuję różne kwestie, o których tutaj mówiłem. Być może niektóre rozwinąłem bardziej teraz mówiąc, a inne rozwinąłem bardziej pisząc, więc jeżeli chcecie go kupić, to sobie też wejdźcie na ten artykuł, link do niego będzie w opisie filmu, tam dokładnie poznacie moje zdanie na temat tego trenażera. Ja mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górze. No i zasubskrybujcie nasz kanał, żeby być na bieżąco z naszymi treściami na kanale na YouTubie. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia.